Przepuśćcie mnie, przepuśćcie. Ja jestem celebrytką. Mi się należy. Ja muszę być przed całym tym pospólstwem. Ja tyle zrobiłam dla tego kraju, a wy mnie ograniczacie.
Jakie pospólstwo? Wypraszam sobie. Na koniec kolejeczki pani się ustawi, ale już.
Ależ absolutnie. Ja gwiazda takiego formatu, dobro narodowe, stać w kolejce nie będę. Już i tak zmarnowałam zbyt wiele swojego cennego czasu. Dawać mi tu raz to antidotum.
Proszę pani, my tu ludzi...
Nie obchodzi mnie, co wy tu z ludźmi robicie. Ja jestem kimś więcej.
<laughs> Ale pani nie rozumie, ta klinika ma swoje zasady.
Ludzie mojego formatu nie mają zasad. To znaczy ludzie mojego formatu są poza waszymi zasadami. Proszę mnie tutaj w podskokach zaszczepić.
<laughs> Ale ja nie mogę pani tego zrobić. Ten preparat jest tylko dla...
Już ci mówiłam, młody człowieku, że ja jestem ponad wszystkim i wszystkimi. Nie obchodzi mnie, jakie macie tu przepisy. Ładuj mnie tu tą igłę.
W sumie mam coś idealnego dla pani.
Mi się należy. Dobro narodowe. Daj, daj, daj.
W sumie mam coś idealnego dla pani. O kurwa, nie ta kieszeń. <laughs>
Ja pierdolę, no strzykawkę miałeś, kurwa, wyciągnąć.